Witam serdecznie nazajutrz, po dniu, w którym miał być wyłoniony zwycięzca. Pod filmami działy się dziwne rzeczy, dlatego musimy sobie tutaj wyjaśnić pewne kwestie. Tak jak wspominałem podczas gdy kręciłem tamten filmik o konkursie, że wygrywa osoba, której komentarz pod filmem będzie miał największą liczbę y, polubień. Ja teraz jestem troszeczkę mądrzejszy po tym pierwszym moim konkursie. Widzę mniej więcej, jak to działa i, i co się dzieje. Ja już nie będę dociekał, skąd są polubienia, aczkolwiek się domyślam, pewnie ja, jak i wielu z Was. I ja tu sądzę, że gdzieś tam YouTube zauważył, że być może przy, że te polubienia nie są zbytnio organiczne, że tak powiem. Dlatego podejrzewam, że przez to niektóre te komentarze zostały skasowane przez YouTube, nie przeze mnie, podkreślam, nie przeze mnie. To się wszystko wydarzyło samo, dlatego, dlatego też właśnie zdziwiłem się, bo chciałem, bo ogłosi-, już miałem zamiar ogłosić inną osobę, która miała więcej wyświetleń, tych yy, polubień, ale jej komentarz, jak i osoby po niej, drugiej w kolejce, też zniknął, yy, więc wczoraj ogłosiłem yy, zwycięzcę, yy, tak jak napisałem w, w wiadomości pod filmem, aczkolwiek okazuje się, że komentarza tej osoby też nie ma pod filmem, więc teraz pójdziemy sobie na komputer, przejrzymy wszystkie komentarze, zobaczymy, który komentarz został z największą liczbą y, polubień y, i ta osoba wygra, tak jak jest, tak jak mówiłem wcześniej w, w poprzednim filmie co do konkursu. Słuchajcie, ja Wam na marginesie bardzo dziękuję za udział w tym konkursie. Mam nadzieję, że mimo tych zawirowań teraz YouTube'owych bawiliście się z tym fajnie, bo ja mówię, wasza inwencja była bardzo ciekawa, fajne wierszyki. Szkoda też, że zginęły te, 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 te inne komentarze, bo też tam była fajna twórczość. Niemniej jednak zasady są proste. Zwycięża komentarz, który ma największą liczbę wyświetleń pod filmem. No więc do wyboru mamy tylko te komentarze, które zostały pod filmem, żebyśmy mogli się później do tego odnieść, który wygrał i że ten komentarz nadal tam jest. Więc zobaczcie sobie, który, która osoba w mojej perspektywie powinna wygrać i wygra, ponieważ jej komentarz tam się znajduje i ma największą liczbę polubień. I tak wygląda sytuacja pod filmem. Wygraj szablon do konfirmatu. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rozwiązanie powinno być wczoraj do godziny, po godzinie dwudziestej. Takie rozwiązanie spróbowałem wczoraj Wam przedstawić, ale komentarza nie było, więc muszę tutaj przeprosić użytkownika Pentium Z myślnik X zero sześć T O, ponieważ jego komentarza nie ma pod filmem. Nigdzie go tutaj nie widzę, jeszcze sobie przejrzymy. Nie ma jego komentarza pod filmem, a był wcześniej.
Więc nie możemy tutaj, tu jest użytkownik, który ma sto pięćdziesiąt cztery polubienia i jego komentarz tutaj nadal istnieje, jest, jest po prostu tutaj się wyświetla. Michał też jest, Maciej, Tomek, Rafi, ale tu liczby ten polubień są mniejsze, ale widać, że te komentarze z mniejszą liczbą polubień, nie taką drastyczną, zostały nieruszone. Mówię, moje, moje przeczucie jest takie, że YouTube śledzi takie działania i sam z siebie po prostu kasuje polubienia. Tutaj nawet Eiffel, no, no, przepraszam, że tak nazwę, ale nie wiem, jak to przeczytać, więc nazwiemy sobie tutaj użytkownika Eiffel. Już sam napisał podczas gdy wystawiałem ten, ten konkurs, że słaby konkurs, zaraz tu wpadnie jakiś wariat z botami i zdominuje ilość polubień. No, nie skomentuję, chociaż musicie sobie z tego wnioski wyciągnąć sami. Przechodząc dalej, następną osobą, która ma największą liczbę polubień, jest w tym przypadku Ptaszyński Filip. I panie Filipie, znaczy Filip, nie będziemy panować, Filip, wygrywasz w takim przypadku ty ten szablon, bo twój komentarz tutaj jest nadal i polubienia są nadal. Ja już więcej nie będę zmieniał yy, osoby, która wygrała, bo to może trwać bez końca, bo za chwilę yy, znowu się może coś okazać. Także yy, Filip, ty wygrywasz ten szablon. Pentium będę musiał przeprosić, bo po prostu jego komentarza tutaj nie ma. Także na dzień dzisiejszy Ptaszyński Filip wygrywa. Bardzo bym cię prosił, Filipie, żebyś pod tym filmem, pod tym filmem odpowiedział na, na maila i podał swoje dane wysyłkowe. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli tutaj z tego tytułu do mnie jakiegoś problemu, ponieważ to nie z mojej winy wynikły takie rzeczy. Natomiast bądźcie takiej dobrej myśli, bo myślę, że jak na przykład zrobi się następny tysiąc subskrypcji, to być może wtedy zrobimy następny konkurs. Myślę, że zrobię go troszeczkę w innej formie, żeby nie było takich niedomówień jak w tym przypadku, chociaż myślałem, że to będzie bardzo przejrzysta forma, że nic takiego się nie wydarzy. Nie brałem pod uwagę, że takie coś się będzie działo, że będzie się, będą się kasowały komentarze. Także ja jestem tutaj z tego tytułu też mądrzejszy, bo taki konkurs zrobiłem pierwszy raz, więc, więc sobie musicie mnie wziąć troszeczkę z poprawką. Osoby, których komentarze znikły, bardzo mi przykro z tego powodu, aczkolwiek zasady to zasady. Pentium, musisz to wziąć na klatę, nie ma twojego komentarza pod filmem, ale bardzo ci dziękuję za twój wiersz i za, za to, za poświęcony czas.
Tak więc gratuluję zwycięzcy i na dole pod tym filmem umieszczę adres e-mail, na który bym prosił, żebyś się odezwał z adresem do wysyłki. Postaramy się dzisiaj przyrząd wysłać. Gratuluję i czekajcie na następny film, już nie konkursowy, tylko normalny, warsztatowo, montażowo, yy, obyczajowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, Tomek z Tokado. Cześć.